Daniel na dworze króla. Księga Daniela, pierwszy rozdział od pierwszego do dwudziestego pierwszego wersetu. Gdy uprowadzeni Judejczycy trafili już do Babilonu, król Nebukadnezar zwrócił się do przełożonego dworzan i rozkazał mu: zrób przegląd jeńców i wybierz z nich najlepszych chłopców. Niech będą silni, zdrowi i mądrzy. Potem sprowadź ich do pałacu i każ nauczyć naszego języka. Król dodał jeszcze, że wybrańcy mają jadać to samo, co on. To im pomoże w rozwoju fizycznym i intelektualnym. A za trzy lata niech zostaną do niego przyprowadzeni. Wśród królewskich wychowanków znaleźli się Daniel, Hananiasz, Miszael i Azariasz. Wszyscy czworo pragnęli przestrzegać przykazań Bożych, a niektóre z nich dotyczyły spożywania pokarmów. Mówiły o tym, co wolno jeść, a czego nie wolno. Gdy pewnego dnia przyniesiono chłopcom królewskie jadło, Daniel zauważył, że są to potrawy zabronione przez Pana. I co teraz? Po krótkiej naradzie on i jego trzej przyjaciele postanowili, że postąpią zgodnie z wolą Bożą. Daniel wstał i oznajmił odważnie: Nie wolno nam jeść mięsa i pić wina. Nie zmuszajcie nas do tego. Sługa, który przyniósł im jedzenie, pomyślał z lękiem, że król będzie niezadowolony, jeśli młodzieńcy nie tkną posiłku. Jeśli Nebukadnezar zobaczy, że nie jesteście tak silni i zdrowi, jak reszta nadwornych wychowanków, będzie na mnie zły, powiedział. Uzna, że nie dbałem o was wystarczająco i może mnie za to zabić. Bez obaw, uspokoił go Daniel. Zróbmy tak. Przez dziesięć dni będziemy jedli same warzywa i pili jedynie wodę. Przekonasz się wówczas, że jesteśmy tak samo zdrowi i silni jak pozostali. Sługa pomyślał, że propozycja jest do zaakceptowania i zgodził się. Przez dziesięć dni przynosił im jarzyny zamiast ciężkich mięsnych potraw i wodę zamiast wina z królewskiego stołu. Na koniec czasu próby sługa zauważył, że Daniel i jego przyjaciele wydają się nawet zdrowsi od reszty chłopców. Dlatego od tamtej pory dostawali już tylko to, o co prosili. Bóg pobłogosławił im mądrością, dzięki czemu bez problemu opanowali chaldejski język oraz inne nauki. Minęły trzy lata. Wreszcie król rozkazał przyprowadzić do mnie młodzieńców. Nebukadnezar z uwagą przyjrzał się wychowankom, po czym zadał im wiele trudnych pytań. Z podziwem stwierdził, że Daniel i jego przyjaciele są mądrzejsi niż najwięksi mędrcy Babilonu. Ostatecznie powierzył im zaszczytną rolę królewskich doradców, którą wszyscy czterej sprawowali przez długie lata.